No dzień dobry. Ja tu sobie chciałem kulturalnie nagrać nowy film, a tutaj mój współprowadzący kanału Dagger wrzuca nowy film. Omegi upadają. GokuBlack.pl najlepszy Feng w Polsce versus Bielo 8-2. Zmiana lidera. Shadow wbija na top 1. Dziękuję bardzo. Kłaniam się nisko, aż po same kule. Jako top 1 Feng. <laughs> Kurwa, nie mogę. Jako top 1 Feng postanowiłem skomentować tę grę i wytknąć Zibiemu błędy. Zobaczmy, zobaczmy. Co ten typ kurwa robi? Ale kliko. Boże. Ale kliko. Omega zadychę. Nie zna najpopularniejszych stringów, kurwa Lili. Minus 10. Oj, bez kary. Bielo się spóźnił odrobinę. Znowu bez kary na barka. WS3 na pałę. Podłoga. No i runda dla Bielo. Round 2. DB3 na start. CH dół 2. F3-4 kurwa na pałec. <laughs> O Boże. Żenada. Barek na pałę, który wchodzi. Dół 2. Counter hit coś tam. Nie wiem, nie znam Lili. Hopkick na pałę nie wszedł. Ken po 1 dwa razy. Ken po 1 skraszowany. Się no nie przeskoczył. No ale no. Goku Black PL wygrał. <clears throat> Dobrze. Zobaczmy. Dół 3. W barek. Wiadomo. Jeśli działa, czemu by nie robić. Bielo zrobił counter hita. Robi combo floor break. Running 3, I guess. Minus 10, bez kary. Counter hit DB3. Bez wybity. Rzut. Ściana? Oj, bez ściany, ale jest, proszę bardzo. Round 4. Dobrze. Będzie combo? Nie. Bielo zrobił. <laughs> To śmieszne. Zaczął używać tego samego combo, które robię ja.
Ja mam swój własny styl, dzieciaku. Dobrze. <clears throat> Bareczek, final round. Lecimy. DB3 na start znowu. Kurwa, co on ma z tym WS3 na pałę? I co ważniejsze, dlaczego Bielo 8-2? O, ładnie, ładnie zablokowane, ale znowu bez odpowiedniej kary. Minus 10 znowu nieskarane. I KO. I dostałem tutaj wiadomość od mojego
Informatora.
pozdrawiam przyszłego konfidenta, że napisałeś na czacie wiadomość w stylu popatrz Shadow, co się stanie, jak zagramy Feng na Fenga. Właśnie widać, co się stanie. Dokładnie to się stanie, mój drogi przyjacielu. Zostałeś zdetronizowany. Oficjalnie jestem top 1 Fengiem. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam.